Szanowni Państwo, w kończącej się kadencji Sejmu pracowałem dla Państwa, mieszkańców Śląska i Polski, w sejmowych komisjach infrastruktury oraz administracji spraw wewnętrznych. Jestem dumny, iż mogłem być współtwórcą m.in. ustaw o Związku Metropolitalnym w Województwie Śląskim czy ustawy o dostępności dla osób ze szczególnymi potrzebami, naszych seniorów i naszych osób niepełnosprawnych. Tu, na Śląsku, jestem współtwórcą drogowej trasy średnicowej, inicjatorem budowy nowego dworca kolejowego w Katowicach. Z sukcesami działam dla rozwoju infrastruktury i sieci dróg w naszym województwie. S11, która niebawem połączy naszą metropolię z Wielkopolską, czy droga ekspresowa S1 łącząca Mysłowice z Bielsko-Białą. Nieprzerwanie od początku pełnienia mandatu posła w 1997 roku z sukcesem wspieram rozwój Międzynarodowego Portu Lotniczego Katowice w Pyrzowicach. Angażuję się również w liczne projekty upamiętniające historię, kulturę i tradycję Górnego Śląska, w tym w nowy projekt utworzenia Panteonu Górnośląskiego. Projekt ten w stulecie przyłączenia Górnego Śląska do Rzeczpospolitej odda cześć najznamienitszym postaciom śląskiej historii. 13 października proszę o Państwa głos w wyborach do Sejmu. Jerzy Polaczek, numer 3 na liście Prawa i Sprawiedliwości.